dwudziestego kwietnia to dalej chłodno. Zimny kwiecień w tym roku. Zimny. Drzewa to już nie mam. Na siłę. Robię, nie wszystko się da. Ładnie forsycja. Żółta. Super. Pisa. dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kwiatuszki są. Coś tam jest. Powoli się to wszystko rozwija, bo jest przymrozek w nocy. Codziennie. Kurczę, tyle se porobiłem w marcu, a kwiecień zimny. Nic tu za wiele nie zrobi. No ale roślinki się budzą do życia. Też forsycja ładnie wygląda. Ta. Co z tego jest spiętrzone, jak nie wiadomo, czy to będzie coś z niego. Kwiatki mają. Na razie pąki. Ale czy coś będzie? Przyjdzie przymrozek, a morela jest. Morela jest delikatna. Nie Johnny? Ale se siedzi psisko. Jeszcze tu popatrzę. Ta też ma jednego pączka. O tu. Brzoskwinka też już powinna coś mieć. Ma tu jakieś. To to wszystko jest potrzebne ciepło. A nie ziąb, wiatr, nie pies. Ciepło jest potrzebne. To będzie Johnny. Johnny świrek. Piesa. Tak to wygląda na razie. Powoli to się zaczyna rozwijać, ale powoli. Dobra. To to tyle.